Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, dziewiętnasta dwadzieścia dwa et czujnik ciśnienia oleju jest odpowiedzialny za wysyłanie informacji o ciśnieniu do jednostki sterującej, E C U. Jego działanie opiera się na zasadzie elektromechanicznej, dając sygnał do zestawu wskaźników, a tym samym informując nas, czy wszystko jest w porządku, czy też coś jest nie tak. Podobnie jak niskie ciśnienie oleju, wysokie ciśnienie oleju może powodować szereg problemów w pojeździe. Olej pełni wiele funkcji w pojeździe, ale wszystkie wymagają odpowiedniego ciśnienia oleju. Czym jest wysokie ciśnienie oleju? W całym pojeździe znajdują się małe kanały i kanaliki, przez które przepływa olej silnikowy w celu smarowania, czyszczenia, uszczelniania, ochrony i chłodzenia pojazdu. Jednak w miarę kurczenia się tych kanałów wzrasta ciśnienie wywierane na olej. Przy zbyt wysokim ciśnieniu różne podzespoły mogą zacząć się zużywać i ulegać uszkodzeniu, dlatego tak ważne jest utrzymywanie ciśnienia oleju silnikowego na odpowiednim poziomie. Oto pięć głównych powodów, dla których ciśnienie oleju w samochodzie jest wysokie. jeden. Zatkany filtr oleju. Jedną z najczęstszych przyczyn wysokiego ciśnienia oleju jest zablokowany, uszkodzony lub zatkany filtr oleju. Zwykle dzieje się tak tylko wtedy, gdy filtr oleju jest szczególnie stary. Dobrą wiadomością jest to, że jeśli jest to twój problem, jest to stosunkowo łatwe do naprawienia, po prostu dokończ wymianę oleju i wymień filtr, i jesteś gotowy do pracy. dwa. Wadliwy zawór bezpieczeństwa. Silnik pojazdu jest wyposażony w ciśnieniowy zawór nadmiarowy, który kieruje olej, gdy ciśnienie jest zbyt wysokie. Jeśli jednak zawór ten zatka się, ciśnienie oleju będzie nadal rosnąć, nie mając dokąd odpłynąć. trzy. Stary lub niewłaściwy olej. Z biegiem czasu olej traci lepkość, co utrudnia jego przepływ przez przewody. To naturalnie zwiększa ciśnienie oleju, co może powodować problemy w pojeździe. Nie wszystkie oleje są takie same. W związku z tym stosowanie oleju gęstszego niż zalecany może powodować wysokie ciśnienie oleju. Zablokowane kanały olejowe. Podobnie jak filtr oleju może zostać zablokowany, kanały olejowe w silniku mogą gromadzić brud i inne zanieczyszczenia, powodując ich zablokowanie. W takim przypadku nie ma łatwego rozwiązania. Możesz spróbować kilkakrotnie przepłukać układ, aby usunąć część brudu, ale nie ma gwarancji, że to zadziała. pięć.
Uszkodzone wskaźniki. Silnik wykorzystuje czujniki do określania aktualnego ciśnienia oleju w całym pojeździe. Jeśli jednak czujnik podaje błędny odczyt lub miernik, na który patrzysz, jest uszkodzony, możesz myśleć, że masz wysokie ciśnienie oleju, podczas gdy w rzeczywistości tak nie jest. Możesz być zainteresowany,